Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kapitan w kolejnym odcineczku na moim kanale, gdzie dzisiaj zaczynamy od grubych transportów ubrań dwunastu ton oraz wełny dziewiętnastu ton. Mamy sobie kwiecień, troszeczkę pochmurno, trochę mgły, ale mamy kolejny odcinek z jełopów w Stanach. Bardzo mało grania, ale ostatnio deczko troszeczkę z miastkiem sobie pograliśmy, kupiliśmy, jak sami widzicie, właśnie J C B, czyli chyba najlepszy ciągnik transportowy, kurczę, uwielbiany przeze mnie. J C B Fastrac, no to po prostu jest maszyna przezarąbista z modyfikacji. E, mamy sobie ją, e, fajnie chodzi, no i oczywiście nam się tutaj bardzo przyda do tych transportów, do tego jeżdżenia. Zakupiliśmy sobie tutaj właśnie nowe pole. Za chwilę Wam pokażę i zobaczcie, mamy ogólnie pięćdziesiąt dwie tony, e, wełny, plus dodatkowo mamy czterdzieści sześć ton ubrań, bo tu mamy trochę ubrań i tu mamy tak dziwnie popakowane, a to jest właśnie modyfikacja, zobaczcie ile tych ubrań mamy. Mamy kwiecień najlepsze ceny na wełnę i na ubrania. No ubrań dosyć długo, bo nie sprzedaliśmy w tamtym roku, min-, przeminęła nam po prostu ta cena. E, Wam jeszcze pokażę, dlaczego tyle wełny sprzedajemy. Tyle wełny sprzedajemy, bo zobaczcie co tutaj się, co tutaj się po prostu dzieje. Mamy dwie przędzalnie zawalone tutaj w triggerach. Zobaczcie sami, tak to sobie wygląda. Także tu mamy full, bo naprawdę te owce produkują tak dużo wełny, że po prostu koszmar. Tam były malutkie owieczki, przez długi czas nie generowały wełny, teraz już normalnie generują, także bardzo dużo. Dlatego sprzedajemy to sobie po kolei. Mamy sto tysięcy na koncie, kupiliśmy sobie pole numer czterdzieści pięć, zasialiśmy sobie tam pszenicę tak samo jak na trzydzieści cztery, tu mamy rzepaki, dziewiętnastka, dwudziestka te świeże pola. E, tu mamy sobie też pszeniczkę, tu jeszcze nie mamy nic posiane, bo będziemy sobie teraz siać. Mam nadzieję, że to jest na kwietniu. Eee, to miał być mina? Nie, to miał być ryż, tak, ryż. Ryż mamy sobie, mm, na kwietniu do siania, także sobie, sobie posiejemy właśnie nową uprawę w tym farmingu, ryż tutaj na tych dwóch polach. Jak dobrze wiemy, w listopadzie wychodzi nowe, duże takie D L C z nową mapą, więc no powoli, powoli mam nadzieję, że tutaj sobie coś będziemy grać, no bo tu mamy jeszcze mnóstwo, mnóstwo do grania. Zaraz sobie jeszcze pokarmimy krowy. Mamy jeszcze kredyt właśnie. Mamy sobie kredyt, jeszcze kupiliśmy nową przyczepę do ciężarówki. E, sprzedaliśmy sobie wszystkie. E, gdzie tu jest ten kredyt? Finanse. Mamy dwieście siedem, dwieście siedemdziesiąt tysięcy kredytu, a mieliśmy osiemset tysięcy. pięćset tysięcy, e, zebraliśmy ze zbiorów właśnie zimowych i powoli teraz możemy sprzedawać sobie tą wełnę.
Ciach, także tutaj mamy sto dwadzieścia, właściwie pięć tysięcy, bo mamy właśnie, wgraliśmy sobie jeszcze świeżą modyfikację, wgraliśmy sobie ee, precyzyjne rolnictwo, także mamy jeszcze te bonusy takie dodatkowe. Ja na razie tutaj wszystko pozwoziłem, bo nie działa mi w O B S-ie pauzowanie nagrywania. Kiedyś działało, teraz próbowałem różne klawisze na klawiaturze, no niestety nie działa mi to pauzowanie, dlatego tutaj po prostu pozwoziłem. No i dobra, lecimy sobie ubrania. Ubrania za trzydzieści trzy tysiące. Czy no mi się to tak sprzeda po prostu? Aha, nie. Nam, aha, wiem co. I teraz musimy zrobić tak. Musimy sobie zrobić coś takiego. Dobra, mamy tą strefę. Teraz sobie ładnie tutaj. O, siup. Coś takiego. Rozładuj i. Aha, i to tak po kolei wszystko? Okej, to wszystko po kolei dosłownie, dobra. No, zobaczcie, pieniążki nam ładnie lecą. Brak miejsca na wyładunek. Milion czterysta mamy nagle. Brak miejsca na wyładunek. Aż nam się coś tutaj chyba zbugowało. <laughs> No ładnie, no ładnie. Tu mamy ten autoloadzik, dobra, okej, czyli to tak wygląda. I zaraz sobie jeszcze resztę sprzedajemy, także milion czterysta, ja pierdzielę. Mieliśmy dwieście tysięcy, nie? Także tu z tych ubrań, ile to było? trzydzieści cztery tony ubrań. Zarobiliśmy milion dwieście, tak? Zobaczcie, sprzedane produkty milion sześćdziesiąt. Ocena środowiskowa czterdzieści pięć tysięcy, tam jeszcze wcześniej coś było, to pięćdziesiąt tysięcy prawie z oceny środowiskowej. Wow. No i tu mamy jeszcze resztę, nie? pięćset tysięcy, no tutaj jeszcze. Milion dziewięćset mamy. Ja pierdzielę. Coś pięknego, nie? Dobra. A, jeszcze mleko w zimę sprzedawaliśmy. Dobra, to możemy sobie zostawić. Mleko sobie jeszcze sprzedawaliśmy, a w ogóle mamy tak. Tutaj mamy zbiornik na gnojowice, mamy pełny. pięćset tysięcy litrów mamy zapełnione. Co prawda tu już mamy wyczyszczone, ale w becz-, prawie beczka jest pełna, nie? Beczka jest pełna i teraz tak, słomy mamy full, mleka mamy sto jeden tysięcy, mamy kwiecień, a był sprzedawany chyba w grudniu, było mleko sprzedawane, także... Także no naprawdę, tutaj mleko bardzo, <laughs> bardzo szybko nam produkują, tak samo jak obornik, tak samo jak gnojowice. Gnojowice, zbiornik na gnojowice jeszcze będziemy tam na górze właśnie mapy stawiać, żeby tam później rozlewać, w ogóle tam wywozić, rozlewać, żeby było łatwiej. Bo już pierwszą gnojowicę mamy nową beczkę właśnie na gnojowice. Pierwszą beczułkę już mamy zakupioną i już pierwsze rozlewanie pięćdziesiąt tysięcy litrów poszło gnojowicy tutaj na naszą łączkę. O, proszę bardzo. Mamy to, mamy samozbierajkę, ale to już wiecie. Także tak to sobie elegancko wygląda. Dobra, zróbmy sobie ten T M R i będziemy kończyć, bo ja muszę szybko obiad zjeść. Jest piętnasta, jak widzicie. Obiad muszę szybciutko zjeść i I co? I rowerki. Rowerki trochę trzeba z dziewczyną posiedzieć, bo wczoraj się nie widzieliśmy. Wczoraj ona miała swój dzionek z przyjaciółką. Ja wczoraj sobie popracowałem w końcu, bo powiem wam, ostatnio naprawdę bardzo mało pracuję. Mogę sobie na to pozwolić, całe szczęście. Mogę sobie na to pozwolić, yy, no ale naprawdę mało, chociaż teraz jeszcze w pracy dostałem właśnie nowe autko służbowe. Jeszcze większe, jeszcze przyjemniej się jeździ, aż chce się jeździć. No na tygodniu było troszkę słabiej. Teraz troszeczkę to nadrobiło się na weekendzie. No wczoraj naprawdę prawie całą sobotę przejeździłem. Udało się w końcu również obejrzeć meczyk. Meczyk w siatkówkę, no niestety z Bułgarią przegrana, no klęska, po prostu bardzo słaba gra. No ale tak jak to właśnie powiedział Tomek Fornal, że nie są jeszcze w tej formie. Zdecydowanie nie są w tej formie, ale to ma przyjść na najważniejsze turnieje. Mm, także... Ale no chociaż sobie obejrzałem, nie? No bo dzisiaj z Francją tak samo w niedzielkę gramy wieczorem, no ale niestety nie udało się. Nie było odcinka z mapy, ostatnio też różne wyjazdy. E, wyjazd niedługo, chyba za trzy tygodnie. E, wyjazd do Wrocka na kilka dni, także no mówię, korzystamy tutaj z lata bardzo intensywnie. Dzisiaj rowerki, jakieś tam koncerciki. Mówię, dużo jest tych plenerówek, także non stop praktycznie z tego się korzysta, no ale bardzo dobrze. To lato, no tak jak mówię klientom czy coś, lato takie fajne pod jakieś zwiedzanie, bo czy to nad morze, w ogóle nad polskie morze to się nie opłaca jeździć, to po pierwsze, lepiej za granicę pojechać w tych samych pieniądzach, albo nawet i mniejszych, nieraz mniejszych. No, ale kurczę, powiem wam, no pogoda do dupy, nie? Pogoda do dupy, wczoraj u nas sporo padało, w ogóle ostatnio bardzo dużo padało, chyba w całej Polsce, jak i u nas tu w Świętokrzyskim. Także popadało, mm, zboża już niby gotowe, no ale niestety teraz trzeba znowu poczekać, aż to obeschnie, bo ile tego deszczu spadło, to ho, ho, ho. No ale ja się w miarę <laughs> cieszę. Deszcz jest oczywiście potrzebny, bo ostatnio stan Wisły, co to się działo, no ale dużo, dużo tego deszczu. Nie wiem, na tygodniu mi pasuje ten deszcz, bo <laughs> jeszcze więcej roboty mamy. To po pierwsze, po drugie potrzebny ten deszcz. Ostatnio też nawóz się rozsiało na działkę. Odnośnie kwasów też trzeba było intensywnie podlać, także natura nie zawiodła. Popadało dosyć intensywnie, no i praktycznie lato, trawa zielona, w ogóle prawie nie ma tej takiej suchej, no bo bardzo dużo pada i zimno, przecież te przymrozki tak długo w maju się utrzymywały, małe bo małe, ale były ciągle zimno, ponuro, szaro i ponuro. No teraz ma się coś, pogoda troszeczkę rozkręcić na końcówkę lipca, no ale tak naprawdę zobaczymy, czy zaraz się to znowu nie zmieni. Dobra, czterdzieści pięć ton paszy. No mniej więcej tyle starcza tutaj, znaczy obora przyjmuje praktycznie połowę, ale powiem wam, że dwie tony T M R-u jedzą na godzinę krowy, jak przyspieszałem, nie? Także naprawdę dużo, dużo tego schodzi Mimo wszystko. No, także mamy milion dziewięćset. Możemy oddać prawie te trzysta tysięcy już kredytu. Eee, spłać, także już będziemy, będziemy naprawdę sprzedane produkty. Milion pięćset za ubrań dostaliśmy. Milion pięćset za ubrania, sprzedana wełna prawie dwieście tysięcy i ta ocena środowiskowa, nie? Różne siedemdziesiąt trzy tysiące to jest chyba ta ocena środowiskowa. No naprawdę grubo, nie? A, nie połowa, bo dwadzieścia cztery procent zostało, no, czyli trochę. No, no i tak to u nas wygląda na wsi, nie? Także jeszcze oborniczek i powoli po tych żniwach już będziemy rozwozić gnojowice, oborniki i będzie elegancko. To trzeba ogarnąć pod ten ryż. Także dzięki Wam serdecznie, milion sześćset. No na pewno w pola to pójdzie, tak? No bo pól mamy mało. Gdzie to jest pokazane? O, tu. No pól mamy mało, także jeszcze mnóstwo mamy tego do kupienia, także musimy troszeczkę tu w ogóle, no zacząć grać, nie? To naprawdę mamy chyba sto dziewięćdziesiąt godzin tylko przegrane, nie? Także robimy co możemy. Dzięki Wam serdecznie, miłej niedzieli. Będzie odcineczek z mapy na dniach. Na razie trzymajcie się, cześć.